Ząb został zakwalifikowany do usunięcia przez innego lekarza, biorąc pod uwagę to, że jest to strefa bardzo estetyczna, gdzie jedynka, kobieta, która no, zwraca uwagę na estetykę, to chciałem się bardziej zagłębić w to, dlaczego taka została podjęta decyzja przez tego lekarza. Wykonaliśmy u pani zdjęcie radiologiczne przylegające i najprawdopodobniej przyczyną to przez decyzji podjętej przez lekarza był obecność ćwieka srebrnego w kanale u pani. Jest to kawałek takiego druta metalowego, który trzeba było usunąć, aby ponownie móc przeleczyć ten ząb, odbudować sobie filar protetyczny i na tym móc zacementować pani koronę. I chodzi o usuwanie jakichkolwiek pozostawionych narzędzi, ćwieków, wkładów. Wymaga to kilku rzeczy. Pierwsze to jest przede wszystkim mikroskop. Druga, często praca, jak pracujemy pod mikroskopem, to jest konieczność pracy w koferdamie. Trzecia rzecz, no to same umiejętności operatora. U pani na tej wizycie usunęliśmy ten ćwiek gutaperkowy. Ząb został ponownie przeleczony kanałowo, ze względu na to, że jeżeli mamy ząb, który był leczony kanałowo, został on otwarty, czyli te ślina, jedzenie, miały kontakt z tym, co wypełnia ten kanał, no to często jest tak, że konieczność jest ponownego leczenia kanałowego. U pani wymagane było usunięcie tego wkładu, ponowne przeleczenie. Dlaczego? No bo konieczne było zacementowanie u pani wkładu z włókna szklanego, odbudowanie na tym wkładzie zrębu korony, czyli filaru protetycznego, oszlifowanie tego filaru, pobranie dla pani skanów, no żebyśmy mogli pani oddać koronę. Dużą korzyścią w przypadku pani, że pani do nas trafiła, jest to, że mamy możliwość korzystania z naszego wewnętrznego laboratorium, gdyż możemy pobrać skan na taką koronę i po trzech godzinach do sześciu godzin, w zależności od tego, czy to jest korona kompozytowa, czy też porcelanowa, możemy pacjentowi oddać tą koronę i może cieszyć się no, odbudowanym już zębem podczas jednej wizyty po prostu. Leczenie zębów endodontycznie, uważam, mikroskop to jest jako złoty standard. Nie ma według mnie leczenia kanałowego bez mikroskopu. Czy to są zęby sieczne, trzonowe, przedtrzonowe. Uważam, że mikroskop to jest złoty standard. Dlaczego? Dlatego, że bez mikroskopu uważam, że lekarz by troszeczkę błądził tak na wyczucie, czy uda mu się odnaleźć wszystkie kanały, czy nie. Druga rzecz, czy dany kanał się nie rozgałęzia gdzieś w głębi na dwa kolejne. Nie mówiąc o tym, czy mamy do usunięcia jakieś fragmenty pozostawionych narzędzi. Bez mikroskopów jest to po prostu no, niemożliwe. Odnalezienie prawidłowego toru przebiegu kanału również jest możliwe bez mikroskopu, ale jest to bardzo trudne. Uważam, że mikroskop to jest dwudziesty pierwszy wiek w stomatologii. Ja używam mikroskopów praktycznie do wszystkiego. Od przeglądów, po leczenie zachowawcze, szlifowania, leczenie kanałowe. To jest cudowne narzędzie pracy. Sumowując dany przypadek, dbajmy o siebie, uważajmy. Pacjentka miała dużo szczęście, że złamanie było poziome i powyżej brzegu kostnego i mamy jakiś ząb zakwalifikowany do usunięcia. Uważam, że nie jest nic, nic złego poszukanie pomocy gdzie indziej, zasięgnięcie drugiej opinii. Czasami wystarczy spojrzenie kolegów z gabinetu obok, czy zgadzają się z daną diagnozą i leczeniem, czy też nie. U nas często w Unident Union jest tak, że konsultujemy wiele przypadków. Jeżeli ktoś u nas ma jakąkolwiek wątpliwość do tego postępowania, no to zbieramy się w kilka osób i każdy wyraża swoją opinię na ten temat, czy by się podejmował danego planu leczenia, czy nie. Często też jest tak, że jeżeli mamy plany leczenia zaproponowane i w trakcie leczenia, realizacji tego planu wychodzą nam inne rzeczy, które albo jakieś urazy, cokolwiek, no to taki plan możemy sobie zmodernizować wtedy, wykonując taką konsylium lekarskie.